Jestem dobrodziej i tak. Tak jak mówiłem, dawno nie było ma... Tak, zaraz powiecie, skąd ty masz już tyle rzeczy? Sowa. Słuchajcie, dobra, przepraszam. Ja muszę pochodnie wziąć, ale dobra, to już palicho z tymi pochodniami. Dobra. Zacząłem kopać drzewo. E, tak jak widzicie, jest tu ul i dlatego jest tu ul. Ul jest bardzo rzadki w Minecrafcie, więc w sumie czemu by tu nie zamieszkać? I właśnie tak stwierdziłem, że zamieszkam. A to jest jeszcze na PlayStation. Widzicie, bo lepiej gram. Po tym wszystkim. Okej, łóżko zaraz będziemy mogli zrobić, czat! Dobrze się to zapowiada. Dobra, łóżeczko będzie, czat. Ja myślałem, że... Ile jest tu tych owiec? Dobra, dobry teren. Dobrze się na razie zapowiada. Tam była wioska? Czy mi się... Co to tam za klocek? Aha, tu nie da się wyznaczyć. Dobra, okej. Nie ma jedzenia. Już se nigdy nie pojesz. Kurczak. Ej, czemu mi tak ta siekiera tak się zniszczyła mocno? Halo. Czat. Ale to dziwnie chodzi, widzicie? Jak, jak już to prawdziwe klocki. Ojejku. Ciekawe, co się dodało. Wiem, że kreatywny jest tylko gorszy. Czym to był jakiś bug? Dobra, nieważne. Już można robić crafting, nie czat? Ojejku. Czekajcie, ul jest tam, tak? To my sobie zamieszkamy obok ula. Tu jest, mi się wydaje, dobry bardzo teren. Na crafting. Jejku, naprawdę, <laughs> dlaczego? Devil, devil, przepraszam was za to. Teraz to będzie teraz tego pisania. Ja sobie krawkę może następnym razem podłączę, nie? Do pisania szybko, żeby było. Czat, co wy na to? Dobra, zaczynamy budować mój przepiękny domek. Ja muszę mieć na bogato. Myślę, że tak, a dach będzie... Bo mam pomysł, czat, mam pomysł. Idealny pomysł.
A chlebek muszę zjeść, dobra. Myślę, że tyle wystarczy. Potem karotkę sobie zjemy, nie? Trzeba drewno zacząć kopać, jak normalni ludzie. Konik tam obok. Chyba myślę, że dobrze nas zrespiło. Bo jak pszczółki, jak ja już zauważyłem, nie, to, to musi być to. Lecimy. Ja już mam tyle sadzonek, czat, nie? Aha, bo to było w tym, czat, dobra. Patrzcie. Takie coś zrobimy. Pyk. To wykopiemy. Pyk. Pyk. Czekajcie. I okej. I widzicie, jak ładnie? Widzicie, jak ładnie? Nie dość, że zaoszczędziliśmy tego, to... Na jaką to jest wysokość? Dobra, okej. Okej. Ja nie, ja, ja akurat jestem bardzo dobrze buduję. Nie, dobra, ale dobra. Miejmy tą nadzieję, że chociaż, chociaż mamy na myśli, że ja dobrze buduję. Dobra, tyle, no nawet dużo, nawet, nawet, nawet dużo. Spokojnie, zaraz to doprawimy. I się zbudujemy przepiękny domek. Szkło jeszcze by się przydało. Kurde, tak samo tutaj drzwi, nie? Dobra, nieważne. Trzeba zaoszczędzać tego. Znaczy, jak tak dam, to... Znaczy, no. Idea... Dobrze? Idealnie. No, idealnie. I pewnie zniszczy się. Teraz. No dobra. Teraz. Aha. Tu tego nie może być chyba. No, czemu tego nie?
Aha, bo to trzeba tutaj o zbudować tak, dobra, a nie przed. Wiedziałem! Na szczęście mamy tu crafting. Sobie zrobimy szybko sikierkę. Więc pyk, sikiereczka. Podoba mi się ten domek, chyba będzie ładny. Chyba. Dobra, tak. I tu mo- czat! I to można tym, o, o tym. Zobaczcie. To. Tak o. Znaczy no, nie tym, no. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Ha, przepięknie dla mnie, jak dla mnie. Każdy ma prawo do swojej myśli i dla mnie to jest akurat ładne. That's no. Dobrze? Dobrze. Ale noc się robi. Noc się robi. Jest problem. Mamy problem. Mamy problem, czat. Musimy mieć deski wolne, na pewno. To na pewno. Musimy sobie łóżko zrobić. Tylko gdzie będzie te łóżeczko? Dobra, zrobimy łyżeczko. Jedno nam wystarczy, pyk. Jak łóżko jest za daleko? Minecraft! Sobie tu wygolimy pięknie teren. To będzie taki skromny domek według mnie, ale no nie brzydki. Skromny, ale nie brzydki. I akurat chyba. Akurat! Czat akurat. <laughs> Przepięknie i akurat, nie? No nie, no nie. Pyk, pyk. Nie, w sumie tu już nie muszę budować, halo. Tu nie muszę już. To ma tak tylko wyglądać. Pyk. Tu jest to czerwone, to teraz tak. Zaraz zaś praca, nie? Tu bym chciał się wybić z tego, nie? Tylko chyba, że... Ja myślałam, że ja umarłem, nie? Zostaw mnie. Dziękuję. O mięsko jeszcze mi dałeś, bardzo dziękuję. Myślę, że te wnętrzne to będzie na potem.
Dach może być... O! Uff, no nie no, Klipcio, no nie no. Odednij. Super lag. No. Dobra, nice. Aha, dobra, nie, nie nice. Cofam te słowo, muszę jabłko teraz zjeść. A nie, bo nawet nie muszę he. Didn't even know me. I teraz tu tylko tak, pyk, pyk. Myślę, czat, że to ładnie będzie wyglądało. Tak mi się wydaje coś. Aha, dobra, jeszcze muszę to zniszczyć potem, nie? Bo ja muszę na łóżko mieć przecież czat. No, zaczynam na szkło, no. Jabłeczko sobie zjem. Muszę te kopać. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Łapeczka, subskrypcja, no tak, no. O, mięsko od zombiaka, nice. Ale mięsko. Pan dał nam mięsko. Dziękujemy bardzo. Jeszcze muszę je zjeść. W sumie ono chyba nic nie daje, tak mi się wydaje. Dobra, coś tam daje, ale ten głód szybko spada. dziesięć. Chyba wystarczy, tak mi się coś wydaje. Jeszcze tamte deski po środku wykopię, bo szyby dam. Myślę, że wystarczy. Chciałabym ten domek dzisiaj skończyć i to bardzo, bardzo. Deseczki. Będzie tak? Będzie tak. Dobra, to już wystarczy, czad, ja już po więcej nie idę, bo tutaj jeszcze trzeba wykopać. Tutaj o. Tak. I powinno wystarczyć. No nie powinno, bo wystarczy. I tu szybę da się. A siekiera zaraz nam pójdzie, to nie wiadomo.
Tu w sumie nie, tu w sumie nie. Dobra, okej. Tak powinno chyba być dobrze, nie? Tak i tak. Dobra, idealnie. Ale tu by można by było jeszcze w sumie... No w sumie... Tak, dobra. No nie, bo w sumie teraz będzie w każdym trzeba było, to obrzydzi tylko. Dobra. Nie, czat, tak, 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 tak. Okej. Dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pięknie. Kolejne. Tu w sumie już można zabudować. Tu w sumie aż tak już tego nie jest potrzebne. Pyk, pyk, pyk. Ja pracuję, a jedzenia nie ma. X D, ale to prawda, nie? Ja w sumie chyba będę miał podłączoną zawsze do tego klawiaturę, nie? Tutaj. Crafting table, drzwi, T. I, i możecie się śmiać ze mnie, ale zrobię to. Półpłytka. P, U. Czekajcie, czat. Czekajcie. Co? Jestem, jestem. Tak, wiem, podłączyłem klawiaturę. To teraz tu będę wpisywać. Nie ma no. P, U. Albo naciskowa. P, Ł, Y. Tak, dobra, już wiem. Już zawsze. Czemu nie można? Aha, dobra. Ja to też normalnie. Dobra, okej, jest wszystko.
Trzy drzwi, znaczy no, ale dwa dam. Przepiękny będzie ten domek. Aha, dobra, jeszcze czegoś zapomniałem. Pyk, tutaj jeszcze z tej strony. Okej, dobra. Pyk, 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 to jest pyk, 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 dobra. Pyk, pyk, pyk. I w sumie co? Kill off. I jedziemy po rzeczy, po surowce, po kamień. Tu jest kamień. Mi chodzi o piecek, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Ale muszę przecież czymś przepalić, nie? Węglem drzewnym. Tak aż mi się chce grać, nie? Ale dziwnie, jak ja kopię to trochę, nie? Aha, ile już tego mam? Aha, bo ja liczę na węgiel, ale dobra, nie? Pyk, piecyk. Piecyk. Pyk. Dobra. I gdzie by ładnie było go by tu dać? Nie, mm, brzydko. Może tutaj, o! Czekajcie, że pyk. Pyk? Nie, to musi być jakoś ładniej. Chyba, że czat wiem. Pyk. Pyk! O! Ładnie, jak dla mnie bardzo ładnie. Tylko czy to... A, można drewnem przepalać zwykłym. Dobra. Aha. To nie wiedziałam, czat. Łóżko mamy. Teraz trzeba je ładnie ustroić. Myślę, że tu by było ładnie. Crafting, jak crafting to chyba tutaj o. Drewno jest nam potrzebne i to dużo. Chociaż w sumie to też. Kurde, na razie trzeba się wybić, czat. Na razie trzeba się wybić.
Poważnie mówię, czat. Dobra, pyk. Trzeba na, nam, nam deski zrobić, znaczy no, patyki. Pyk. Pyk. Czekaj. W sumie siekiera, o. I trzeba drewno kopać. Pyk, pyk, pyk. Możemy zaraz oczywiście wyjść i możemy splądrować krzaka mapy. Ale cicho, dobra. Będzie zabawa fajna. Patyk, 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 patyk. Aha, ja muszę jeszcze łopaty zrobić i se szyby, dobra. Jeszcze dach muszę zrobić. To nie jest koniec. Okej. Dobra, to nie koniec, zapomniałem. Trzeba jeszcze typyk. Łopata. Łopata, łopata, łopata. Łopata gotowa. Pyk. Pyk, pyk. I teraz daszek. Tylko z czego ten daszek? Właśnie. Ja już nie mam prawie drewna. Jeszcze pochodnie trzeba zrobić. Czat, ojejku. A możemy zawsze węgiel drzewny, nie? Tylko trzeba najpierw ten węgiel podzbierać. Kurczę. No proszę. No proszę, deski dębowe, tylko tyle. Chyba że czat. Chyba że czat. Inaczej zrobimy. Zrobimy to tak, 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 okej, okej. Mi chodzi czat, nigdy nie zgadniecie, to może być brzydko wyglądać, ale trzeba zrobić tak. Na razie. Okej. Dobra.
Tak. <laughs> Dobra. Na razie tak myślę, że w sumie nie wygląda to też tak źle. Chciałem powiedzieć jeszcze. Tam było jakieś jeziorko, to piasek jest na luzie. Nie, nie ma. Co? Piasek! Dobra, tu jest jakieś jeziorko, na szczęście tu piasek wydobędziemy. Pyk, tam jest kop... Tam był węgiel. Tam był be... My się chyba będziemy żegnać. Oddech weźmiemy. O, tu jest jeszcze piasek, nice. Tu będzie łatwo go wykopać. Dobra, nice. Glina. Dobra, powinno wystarczyć. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, czat. Gdzie była ta teraz ta dziura, bo ja chcę po ten węgiel tam iść. Tu chyba. Ła! Węgiel, jesteś dla mnie bardzo ważny. Czy obyś nie był tylko dwa? Nice. O, tam jeszcze jest węgiel, wow. Szczęście węgiel jest bogatym sposobem. Ja tam dalej nie wchodzę, ja się zbyt boję. Mobów i tych innych. Tu nie mam zachowaj ekwipunka, więc... Więc trzeba uważać. Dobra, piasek mam, węgiel mam. Dobra, teraz by się pochodnie przydało zrobić. To śmiesznie wygląda. Ale okej. No, to śmiesznie wygląda. Tu by się przydało zabudować tak. Dobra, zobaczymy. Albo stójcie, stójcie, czat, pyk. Pyk, pyk. O! Nie najgorzej. Pyk, pyk, pyk. Pięknie mój domek wygląda. Chyba że krzyżak wejdzie tu i staranuje, nie? Chyba że to ładniej tak wygląda. Tak, ład-, na pewno, ładniej. Ładniej, ładniej. No w sumie nie, dobra, nie oszukujmy się.
Nie oszukujmy się, gorzej o wiele wygląda. Patyki i pochodnie. Dobra, czekajcie. Ja może to wyszukam. Patyki są tutaj. Pyk, pyk, pyk. Enter, enter. I teraz trzeba zrobić pochodnie. Pyk, enter, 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 enter. I kółko. I teraz pięknie. I teraz trzeba oczywiście przepalić. A ja się już z wami z tego miejsca... On mrugnął, dobra, nieważne. Ja się z tego miejsca z wami żegnam. Cześć!